Witam was na moim pierwszym odcinku z Angry Birds dwa. Sprawdzę? Dobra, jest. Najpierw otworzę skrzynkę. dziesięć P L, dobra, spoko. Okej. Jakby co to może trochę mnie kiepsko słychać, dlatego, bo teraz słuchawek nie mam na, założonych. Dlatego. No tak to dla tych, co pierwszy raz nagrywają, znaczy oglądają, to mogę pokazać na o co, co tutaj chodzi. Oj, nie, nie, nie. O co w tej grze chodzi? Okej. Matko. Na takim strzelanym trzcinie. Hmm. Tak nagrywały. Kurde, ale jak ja mam to? Takie jak ja mam Angry Birds, no to jest ciężko odblokować. Trzeba najpierw się starać. Jakby się pospieszyło, no to może z jakiejś, nie wiem, miesiąc, miesiąc albo mieć to co ja, no. Łatwo, ja gram w to dwa lata i tak no. Kiepsko mi to wychodzi. No, kiepsko, prawda, mi to wychodzi. Okej, wybuchło. Tutaj po prawej stronie sto trzydzieści dziewięć razy jakieś tam tysiące. No to się mnoży. To się pomnoży i się zdobywa ten wynik, który jest potrzebny do wbijania na przykład tej rangi. Przepraszam, że tak głośno. Przepraszam, że tak głośno, ale no. Na słuchawkach będzie lepiej. Na pewno wtedy jak nie będzie mnie, to gdzie teraz jestem?
Bo teraz na dworze nagrywam to. No tak średnio. Starałem się wybrać najcichsze miejsce, no ale no. Nie wiem, czy mi to wyszło. Ej, no dobry wynik, bo e, będę miał. Na pewno lepszy niż wtedy. Po prawej stronie w górnym rogu się pokazuje wynik. Na górze taki jak się ma teraz, a trochę niżej taki jak się miało kiedyś. Okej, jest dobrze, jest dobrze. Jaki wynik? Ma spoko. No, jest dobrze, jest dobrze, jest świetnie. No ile? Jaki wynik? Jej! Jo! Ponad czterdzieści dwa miliony. No to powiem, że spoko wynik. Ja tu jeszcze jestem taki średni w Angry Birdsy. Dobra, czterdzieści pięć. czterdzieści pięć milionów. Bardzo dobry wynik.
Ile?
czterdzieści pięć. No.
Papa jeszcze przed widzami.
Znaczy no czterdzieści pięć. O, jestem szósty. A tak to w sezonie dziewiąty. Ach, dobra. No jakoś sobie poradzę, no. Z takim wynikiem. Jakby ktoś grał w Angry Birdsy, to zapraszam do mojego klanu. Proszę, zaraz pokażę. Bambiczki. A proszę tutaj, można sobie zobaczyć. Bambiczki, klan Location, Poland, klan typ, Open. No i tak. Zapraszamy do klanu Bambiczki, coraz lepsze nagrody z dnia na dzień. No to prawda. <laughs> A i tutaj w tym też chodzi o zdobywanie wyniku. No, tutaj mam dosyć słaby. No i nawet fajne nagrody są. Jak się wygra. A my ciągle wygrywamy ostatnio, więc zapraszam jeszcze bardziej. Tak to mogę pokazać pierwszy poziom tej gry. Ciszej tam! No, pierwszy poziom tej gry pokażę.
Albo wiem, zmarnuję wszystkie Angry Birdsy i spróbuję przejść pierwszy poziom. A spróbuję sam przejść pierwszy poziom. Zobaczę, jak mi pójdzie. Bez tego oczywiście. O. Tak zmarnuję. Ale wy tak nie marnujcie. Ja chciałem pokazać, jak po tego czerwonego się na początek dostaje. Może ktoś oglądał film Angry Birds dwa. Co ja nagrywam się? Grubasa polecam odblokować, tego co właśnie wystrzeliłem. Kolejnego, nie, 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 nie. O nie, o nie, sorry, sorry, przypadkiem. Nie! O nie! O nie, o nie, przez przypadek. O nie, przez przypadek wygrałem grę. Dobra. Ale no to teraz spróbuję tym czerwonym to zrobić. Pokażę mniej więcej, jak to, o co tu chodzi. Jak się zacznie grę. To jest drugi poziom pierwszego poziomu. A jak się strzela. A właśnie, wiem, co mogę jeszcze pokazać. Wszystkich moce. Wszystkich początkowych. No bo o, na razie to będzie, będziecie mieli tylko te początkowe. No, ja bym chciał. Zmieniam sobie na te wszystkie początkowe. Angry Birdsy. Zmieniam tego na tego. Tego to ja w ogóle e, później wezmę, jakoś wystrzelę. Nie wiem, w sumie tego też mogę pokazać. Dobra, wszystkie pokażę, wszystkie. To może jakiś większy poziom, aby było więcej pokazywania. pięćdziesiąty już na przykład. Okej, bez tego. Okej, najpierw grubas. To nie trzeba strzelać. I proszę, nie trzeba klikać w ekran i proszę zobaczyć, jak to strzela. Nieźle. Mój ulubiony Angry Birds. I to z jajkiem. O, proszę. To z jajkiem jak się kliknie, to wystrzela jajko. No. Okej, pokażę tego, bo to jest dodatkowy. Polecam go też odblokować później. O, i on tak. Rzuca się, klika. No i no jest taki większy. No nie, no znowu przez przypadek wygram grę pewnie. No nie, no jak? No dobra, no super. Cieszę się.
Aha, no naprawdę wygrałem grę. Pokazując. <laughs> Dobra. Jeszcze dużo jest do testowania, owsa nie bije. Co? Ten, jak się kliknie, się rozdziela na trzy. I też wygrywam przez przypadek. Grubas to zmarnujemy. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Chyba jest źle, nie, bo to się pokazałem. Tego, tak. Ten, żółty, przyspiesza. Jak się kliknie w ekran, to przyspiesza. Może nie było widać, ale no. Zobaczycie. Szary robi taki zawijaski. Wraca. No i czerwony. Takie trzy promienie wypuszcza, jak się klika w ekran. Tylko że teraz mogę przegrać i bomba wybucha. No, to co? Chyba. Spoko. I bomba, no tak na dobitkę już. No i tak. To było mój pierwszy film i ogólnie też takie pokazanie, jak się gra w Angry Birdsy. Później może ju jutro będę nagrywał z Fortnite'a. Może ktoś gra w Fortnite'a. No dużo osób gra w Fortnite'a. Reklama, nie lubię reklam. Zajmę się niedługo montażem, będę montował te filmy, ale na razie dwa filmy zrobię takie niemontowane. Hmm. Ja w ogóle mam jednego suba. Hmm. O, oj, okej, okay, X. Aha, no dobra, no. Okej, okay, wygrałem ten poziom. Nie. Taka oferta to w ogóle się nie opłaca, to się zdobywa od razu. Prawie. Nie kupujcie tych, tych ofert, no bo znaczy na start, no to nie, nie polecam kupować, ale a na start jakby ktoś chciał, no to można Kupić niby coś takiego. O, o to. To. Nie. No ale to, to drugie w sklepie można kupić, ale no tak średnio. Lepiej nie kupować, po prostu normalnie grać. No bo no, z kupowaniem, no to, to w tej grze to mało daje. No i tyle. No to co? To kończymy. Okej. To pa.